Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Demo, a to są wyniki ankiety, e, w której się was pytałem, czy chcecie zobaczyć serię z Metro Last Light na moim kanale. E, więc słuchajcie, na samym początku chcę wam tylko bardzo serdecznie podziękować za takie wielkie zaangażowanie. E, w dwa niecałe dni e, ponad trzysta sześćdziesiąt głosów, to jest coś naprawdę, jak na tutaj ilość subskrypcji i oglądalność danego filmu, to jest naprawdę bardzo dużo. E, więc dziękuję wam bardzo na, za to na wstępie, a teraz przechodzimy już do wyników. O, oczywiście powiem wam tak, <laughs> wy-, wyniki naprawdę mnie zaskoczyły. Nie spodziewałem się, e, że rozłożą się tak równo, w miarę równo. A więc tak, słuchajcie, nie trzeba was w niepewności. Na tak zagłosowało sto pięćdziesiąt sześć osób, a na nie dwieście jedenaście. To daje około czterdzieści dwa procent na tak, a około pięćdziesiąt siedem procent tak w zaokrągleniu oczywiście na opcję nie, jeśli dobrze liczę. E, słuchajcie, ja powiem wam tak, y, bo jest dużo osób, które chciałyby tą serię zobaczyć, ale jest też, y, oczywiście druga grupa osób, które nie chcą tego oglądać, więc, y, wpadłem na taki pomysł. Słuchajcie, ja tą grę będę i tak przechodzić, więc ja ją sobie nagram, ją wrzucę, to nagram ją bardzo szybko, będę ją wrzucał. W związku z tym, że Piraci z Karaibów już aktualnie sobie tutaj nagrywam na zapas, już jestem prawie pod koniec gry, więc niedługo tą serię zakończę. Chcę też, żeby nie poczuły się pokrzywdzone te osoby, które głosowały na nie. E, Chcę w takim razie, mm, e, wystartować jakąś serię jakby zastępczą za tych piratów. Wyskoczy nowa miejsca, równo, e, oczy-, oczywiście w równym czasie z Metro. E, więc, e, myślę, że tutaj osoby, które głosowały na nie i na tak, powinny być zadowolone. Przy-, no oczywiście nie wszystkie, bo, e, chcę, żeby te osoby, które zagłosowały na nie, jeśli głosowałeś na nie, to daj znać w komentarzu poniżej, jak, z jakiej gry byś chciał zobaczyć, e, Zagrajmy na kanale w moim wykonaniu. I słuchajcie, z tych opcji, mm, ja sobie wybiorę takie gry, gry, które na przykład, nie wiem, czy posiadam, chociaż niekoniecznie, to nie musi być, y, wyznacznik, czy posiadam tę grę, bo mogę zakupić, jeśli nie, nie jest jakaś tam droga, ale, em, ja sobie zrobię z tych gier tak, e, listę, z tych waszych propozycji, które mi napiszecie pod tym filmikiem w komentarzu, możecie też na Facebooku pisać. Em, zrobię sobie taką listę i, e, gier, w które bym mógł zagrać, no bo ja nie we wszystko będę chciał grać, jeśli ktoś mi tam zaproponuje jakąś grę, w której po prostu bym się dobrze nie czuł, to z tego nie będę nagrywał. Em, no i sobie zrobię taką listę i po prostu wystartuję drugą ankietę, w której to już wy wybierzecie spośród wielu gier, e, tą, z której sobie zrobimy serię taką równoległą razem z Metro Last Light. Więc ja mam nadzieję, że, e, napiszecie mi te propozycje, no i e, do usłyszenia, do zobaczenia w serii z Metro, a oczywiście też w nowych seriach. No i zapraszam do, e, pisania komentarzy jeszcze raz. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie, cześć i życzę wam miłego dnia.